Słuchajcie, dzisiaj taki temacik, samochód, który jest dość często spotykany na naszych polskich drogach. Wiele tutaj o nim nie trzeba Wam opowiadać. Auto bardzo lubiane, komfortowe. No, okular, 211, no to już tak fajnie wygląda. W sumie to nawet bym stwierdził, że jeśli 211 jest bardzo zadbana, to wygląda wręcz pięknie. Benzynowa V6 pod maską, automat, całkiem spoko wyposażenie. A co wy na to, jak wam powiem, że ten 20-letni Mercedes ma troszkę ponad 70 tysięcy przebiegu? Mercedes E240 z 2003 roku. Nie wiem, jak ten egzemplarz się uchował, ale jest tu pełna dokumentacja. Nawet jest na sprzedaż. Link do ogłoszenia w opisie filmu. No, dzisiaj w klimatach industrial, także na zewnątrz będzie troszeczkę głośniej. Przynajmniej chwilowo, patrząc na ten samochód, widzimy takiego klasycznego Mercedesa. Sedan, srebrna strzała, felgi, proszę bardzo, nie za duże, nie za małe, szesnastki, to są one tutaj polerowane maszynowo. 225 na 55 oponka, linia Avantgarde. Taki Mercedes wcale nie musi mieć potężnych kół, by fajnie po prostu wyglądać. Mercedesem powinno się też jeździć wygodnie. I tutaj jak najbardziej te kryteria są spełnione. Szczerze mówiąc, jest to coś niesamowitego. Bardzo lubię oglądać takie egzemplarze, ponieważ, nie wiem, ja takie samochody oglądałem dawno temu w salonach. Często jak prezentuję Wam jakiś starszy samochód, no to po prostu nawet jeszcze nie miałem prawa jazdy. W zasadzie to ja prawo jazdy mam od 2004 roku. To jest 2003 rok, także faktycznie nie miałem tutaj jeszcze prawka, a tym samochodem już sobie jakiś pan po Niemczech jeździł. Bo to jest ciekawe, jak oglądamy srebrnego Mercedesa, który nie jest w różnych odcieniach, nie jest to taki kameleon, jednolity. Powiem Wam, nawet ten srebrny lakier odbija się tutaj od niego wszystko. No Avantgarde, no to mamy takie niebieskie, atermiczne szyby bodajże. Do bagażnika już nie będziemy zaglądać, bo tam są prywatne rzeczy też właściciela. No, mam nadzieję, że słyszeliście. I przestrzeń pasażerska z tyłu, boczek drzwiowy. Tutaj jest skóra. Miękko. W tych latach za prawdziwą skórę nie trzeba było dopłacać. Aktualnie na przykład jak mamy Artico w Mercedesie, to jest taka ekoskóra, a do prawdziwej trzeba dopłacić? Nie. Tutaj jak skóra, to skóra. Właściwie to jest półskóra, tutaj jest taka siateczka, materiał. Boczek drzwiowy, Tu bardzo miękko, tutaj tkanina, tutaj bardzo miękko, tutaj też jest wyściłane tkaniną. Dwie kieptacki. Tapicerka wygląda w ten sposób. Ogólnie, jeśli tym samochodem będą podróżować osoby 4 o wzroście 185 cm, no to będzie z miejscem ok. Ale jeśli dwumetrowiec za dwumetrowcem, samochody z generacji na generację robią się coraz większe. No i tak to tutaj wygląda. Troszeczkę muszę być tutaj przechylony, albo tak się po prostu rozsiądę, ale wtedy ten fotel musiałby być przesunięty troszeczkę do przodu. Podłokietnik, wszystko w skórze. Nawet to książeczki, no jak nówka. Tutaj można sobie coś włożyć, też jest to w skórze. Regulacja odcinka lędźwiowego. W ogóle ładnie te dekory wyglądają, takie błyszczące, ciemniejsze drewno, trochę chromu, klamka też chromowana. No, lusterko niewyrane, proszę, fotochromowe. Jeszcze takiej starszej generacji, także mogą one wylewać. Tutaj jest w stanie idealnym. No i drzwi z przodu. Jeśli chodzi o fotele, no to można powiedzieć, że nie są one w ogóle wypierdziane. Tak oto wyglądają. I ogólnie, jak tutaj wsiadamy, też można się trochę zdziwić. Są one oczywiście komfortowe, miękkie, ale w innych E-klasach jak siedziałem, no to już tam były one troszeczkę takie bardziej pufowate. Tutaj nie. Dobra, schowamy się do środka, bo dzisiaj troszeczkę tutaj głośno, a fajna miejscóweczka jest, proszę. Widok z perspektywy kierowcy. Kiedyś wam tutaj Ferrari Testarossa nawet prezentowałem. Kierownica też jest tutaj jeszcze przedliftowa. Nie ma żadnych podcięć, ten samochód tutaj nie chce nam pokazać, że jestem torowym zawadiaką. Nie. Dostojność hashtag. Mercedesiarze z pewnością będą wiedzieć, że tutaj na przykład te przyciski, one się wycierają. Oczywiście, jeśli one się już wytrą albo zżółkną, można sobie tą warstwę ściągnąć, przynajmniej w W220 tak było. Ja kiedyś miałem W220 i tak zrobiłem, ona już miała większy, dużo większy przebieg. A tutaj ja czuję pod palcem, że jeszcze jest oryginalna powierzchnia taka, ta gumowana, jest ona w stanie idealnym, jak nowe. Tak powinno być. 73 tysiące przebiegu, odpalamy. Po środku wyświetlacz prosty, monochromatyczny. Tu trochę widać te pikselki, no ale samochód ma swoje lata, ale jest to funkcjonalne. Bardzo wszystko jest przejrzyste. No digital to tutaj jest poziom paliwa i płynu chłodzącego, temperatura. Śliczne są te białe tarcze w Mercedesach, w ogóle kozak, aż się ślinie tak trochę, jak oglądam ten samochód, to się człowiek ślini nawet. Klimatyzacja dwustrefowa, automatyczna, radyjko normalne, jeszcze tutaj nawet można posłuchać sobie kaset, jak dobrze widzę. No jak ktoś młodszy może nawet nie wiedzieć, do czego to służy. Tutaj proszę, schowek.
Tutaj kolejny schowek. Może być też tutaj w Mercedesach zmieniarka. Ja na przykład kiedyś miałem CLS-a 219 i tutaj była zmieniarka CD. Bardzo fajne miejsce, też takie srebrne. To jest zawsze oryginalny Avantgarde. Dwa tryby pracy skrzyni, Winter i Standard. W trybie Winter auto tutaj rusza z drugiego biegu, żeby było łagodniej. Tutaj jeszcze schoweczek jeden i tutaj proszę takich pod podłokietnikiem. I jeszcze tutaj jeden. Wszystkie te schowki są oczywiście tak jakby flokowane. Tutaj też kolejny schowek, taki feature. Jak chcemy coś wyciągnąć na przykład małego, żeby tam tak nie sięgać, no to możemy sobie tutaj od dołu to podważyć. Proszę. Schowek też miękko opada. Jest tutaj taka półeczka. Nawet ona jest flokowana, nawet na niej jest chrom. Wszystko to jest pięknie wykonane. Oryginalne, ryflowane dywaniki Mercedes-Benz. Też są one takie charakterystyczne jak na Mercedesa. I jeszcze tutaj taka ciekawostka. To może nie jest ciekawe, to jest normalna sprawa. Proszę. Podświetlenie. Jeszcze tutaj nie ma oczywiście oświetlenia LED i tak dalej. Ciepłe, normalne, takie żółte podświetlenie. Jeśli zrobimy tak, jeśli macie E-klasy, nie wiem czy wiecie, można tutaj zrobić coś takiego, jak jest wyższa osoba, żeby sobie to przesunąć. Dobra, możemy zgasić i zajrzymy pod maskę. No, wygląda to na kawał silnika. M112, E240, czyli pojemność 2600, V6. Nie jestem pewny, ale wydaje mi się, iż 210 była na kanale z tym silnikiem, taka jakby śliwkowa. 177 koni mechanicznych, 240 Nm. Silnik jest skonfigurowany z pięciobiegową automatyczną skrzynią biegów 5G-tronic, wręcz debilo odporną. Auto ma napęd na tył i w takiej konfiguracji waży mniej więcej 1600 kg. Jeśli chodzi o zużycie paliwa z taką jednostką, no to mniej więcej 8 litrów do 15 litrów, zależy jak będziemy sobie jeździć. I osiągi. Zamknijmy. Taką E-klasą jeździ się dostojnie, chociaż na autostradzie można też sobie troszkę szybciej pojechać oczywiście. Przyspieszenie do pierwszej setki producent deklaruje, że wynosi tutaj 9,4 sekundy. A prędkość maksymalna to już 232 km na godzinę. No patrząc z perspektywy masy tego samochodu, napędu na tył, ogólnie gabarytu kawał auta, to przy 177 koniach ponad 230 km na godzinę deklarowane przez producenta jest wynikiem bardzo dobrym. Myślę, że możemy przenieść się na parking przed przejściem granicznym w Kołbaskowie, by to sprawdzić wszystko i zweryfikować.
Jesteśmy na miejscu, możemy palić. Pyk, jedno, pyk, cyknięcie takie jakby. Wszystko ok. Normalny, aksamitny wręcz dźwięk sześciocylindrowej benzynki, wiadomo. Jeszcze sobie tutaj wykasujemy zużycie paliwa i możemy startować. Klimatyzacja jest wyłączona, to jeszcze przedlift, więc jest tutaj AC off. Po lifcie jest AC. No jest też inny panel, jak mamy czterostrefową klimatyzację. I co? I skrzynia w tryb standard, nie W. Standard. Proszę bardzo. Mieczysław. Przyjemnie się takim samochodem jeździ. Kurczę, nawet gdy wejdziemy do jakiegoś nowego teraz samochodu, a potem do takiego Mercedesa, nie odczujemy za bardzo różnicy. I to nawet, a zaraz wam dokończę. I to nawet już nie mówię o tym, jaki jest stan tego samochodu, ale nawet o takie chociażby wyciszenie, prowadzenie. Wiadomo, tutaj mamy troszkę wyższy profil opon, ale to wszystko jest takie wciąż mega dzisiejsze w odbiorze. No w te wnętrze to jest taka klasyka po prostu mercedesowska. Wiadomo, widać tutaj lata, że ten samochód ma 20 lat, ale wszystko to jest takie bardzo, bardzo eleganckie. No i jaki dzisiaj mamy wiater? Wiater mamy boczny, ale bardzo delikatny. No tak może troszeczkę w dupkę, ale tak bardzo delikatnie. No ja jak stałem wcześniej tutaj sprzęt szykowałem, jest praktycznie nieodczuwalne. 15 stopni, lekkie chmurki, niemiecka strona, odcinek bez ograniczeń prędkości. Ideolo. I decha. Ale to w ogóle próba autostradowa niemiecka. Niemiecka E-klasa 211. Autostrada niemiecka bez ograniczeń. Taki jawohl. Hallo, ich heiße Marek, ich mag das Scheiße. Do drugiego mostu 182 km na godzinę według GPS-u. No i teraz pod górę 191, tutaj sobie możemy odpuścić troszeczkę. Tu luźny Ryszard. Paczka 9 to chamski, luźny Ryszard. Zaskakujący, że ten samochód ma tyle lat na karku, a wciąż jedzie się nim tak przyjemnie.
Dobra. Tutaj w sumie chwilkę możemy sobie odpuścić. Może sprawdzimy sobie prędkości obrotowe. A tutaj za Audi się puścimy. To takie 160 km na godzinę licznikowe. To mamy no 4000, równo 4140. No, 140. 3498. Tu pewnie coś będzie pod 3120. No, troszeczkę mniej. Chociaż 3000, 2992. Tak mniej więcej, tak wiecie, mniej więcej. Pasuje mi taki okular nawet. No. Nie wiem, czy tutaj jest w ogóle sens tak deptać. Czy po prostu pociśniemy sobie na odcinku specjalnym. Tak trochę tutaj można w sumie. Tak troszkę. No, takie łączenia na mostach, na wiaduktach. Jak ten samochód to po prostu pokonuje pięknie, ślicznie. No i takie 217. Dobra. Widzimy się na odcinku specjalnym. Wspinamy się pod górkę. Tutaj już musimy deptać. Na razie jechałem sobie tak spokojnie. Tutaj akurat takie na podtrzymanie 190 km na godzinę. No tutaj depnięcie, ale jest pod górę spokojnie. Prawy pas, bo zawsze może ktoś być szybszy. Ale to jest jazda. Mówię wam! Taki Mercedes CLA. No takie CLA nie ma szans raczej. Chociaż potrafią też być szybkie. Bardzo aerodynamiczny samochód. Ale wyprzedzania nie ma szybkiego. No nie, takie w miarę powiedzmy. Kurczę, ale odpuścić niestety musiałem. No i dzida. Panie Mietku. Dzida, panie Mietku.
Dobra, takie 227 km na godzinę. Nie będziemy tutaj już Mieczysława męczyć. Nawet 228 się załapało. No proszę, Windowsik. Zjechaliśmy na drugim zjeździe za przejściem granicznym w Kołbaskowie na Szmyn. Zaraz zrobimy sobie soundcheck. No soundcheck. Ich mag das. Jawohl. Okej. A z jednego, bo tutaj już jest telefon przyczepiony. O, ale tutaj pierdzi kółeczka lecą. Proszę. No i dzida. No, nawet sobie też soundcheck kręcili tam na telefonach, widziałem. <laughs> No i fajnie. Mają ludzie zajawkę. Niech się bawią, kurczę. Niech robią to, co lubią. No i dobra, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Może aż V-Maxem nie pojechaliśmy, takim totalnym, ale V-Max dzisiejszego odcinka to 228 km na godzinę. Próba była mega relaksująca, odprężająca. Bardzo przyjemnie mi się jechało. Mam nadzieję, że ten mega zadbany egzemplarz Wam się strasznie podobał, jak i ten cały film i próba autostradowa. Pozdrawiam, do zobaczenia w jakimś kolejnym odcinku. Trzymajcie się.